Polscy funkcjonariusze.
Czy nie było przesadą powiedzenie, że rząd Donalda Tuska traktuje Polskę jak pojemnik na odpady? Czy można ludzi yy, nazywać odpadami?
Nie, ludzi, po pierwsze nie powiedziałem odpady, tylko odrzuty. Chodzi o odrzuty, czyli ludzi odrzuconych i y, użyłem tej metafory w odniesieniu do Polski, a nie do imigrantów. Polska stała się takim pojemnikiem na odrzuty. Niemcy nas tak traktują, a rząd nie robił w tej sprawie nic przez ostatni rok. Teraz został zmuszony do działania kryzysem społecznym, który de facto został wygenerowany na granicy zachodniej, ale nie tylko. Dlatego, że doszło do brutalnego kolejnego morderstwa w ten weekend popełnionego przez Kolumbijczyka. Wcześniej mieliśmy brutalne morderstwo przez Wenezuelczyka. Zwracam uwagę na marginesie, że wśród tych Kolumbijczyków yy, nie dostaliśmy informacji na razie ze strony rządu ani policji, czy sprawca był w Polsce legalnie, ale mamy już informację po kontroli Straży Granicznej, że nie wszyscy ci Kolumbijczycy byli w Polsce legalnie.
W nowym koło świecie.
Podobnie ten Wenezuelczyk, który Klaudię w Toruniu w bardzo brutalny sposób, charakterystyczny dla państw Ameryki Łacińskiej, co się dowiedziałem w zasadzie dopiero dzisiaj, doczytując cały czas na tę kwestię, że obyczaj wydłubywania oczu ofiarze, ofierze po to, żeby nigdy nie poznała sprawcy, jest tam wcale, jest znany w Ameryce Łacińskiej właśnie, w państwach o najwyższych statystykach przestępczości, gdzie Wenezuela jest na szczycie tabeli. I my w tej chwili mamy otwarty absolutnie kanał przerzutu ogromnych, idących w dziesiątki tysięcy liczb imigrantów właśnie z tych państw, z Kolumbii, z Wenezueli. Licznik bije, cały czas przyjeżdżają nowi, cały czas są wydawane nowe wizy.
Ale skąd pan ma te statystyki, że to są, ale to nie są nielegalnie y, przebywające osoby?
To są oficjalne dane. To są ofic- Tak, to są legalni imigranci wlewający się na rynek pracy, wspierani przez rząd. Bez żadnej kontroli.
Ale oni są potrzebni na rynku pracy, czy nie?
W mojej ocenie nie. W mojej ocenie ci konkretnie nie są, dlatego że będzie z nimi więcej problemów niż pożytku.